Cześć kochani, Dzidzia jest ze mną. Chciałam wam coś powiedzieć. Słuchajcie, chciałam was zapytać, zwracam się do wszystkich kobiet, dziewczyn, kobiet, czy macie takie podobne problemy? Otóż zawsze przed okresem, nie wiem, tydzień, dwa, mam takie boleści, że boli mnie dół brzucha, bolą mnie jajniki, takie kucia i bok prawy mnie boli, tak od jajników, od brzucha idzie po boku i w krzyżu, tu do kręgosłupa, taki ból kujący. Czy wy, dziewczyny, przed okresem też tak cierpicie? Ja tak cierpiałam, że aż krzyku narobiłam, krzyczałam z bólu. I brałam różne tabletki i nie chcą pomóc. Dzisiaj trochę mniej mnie boli, ale wczoraj to myślałam, że umrę z bólu. Jeszcze się przewróciłam. To jeszcze gorzej, wyobrażacie sobie ten ból? Czy wy też macie dużo dolegliwości? Ja cierpię na napięcia przedmiesiączkowe. Czy wy też, dziewczyny? Napiszcie, czy wy też macie takie objawy. Pół boku, prawy bok mnie tak boli i to czuję, że to idzie od jajnika, ponieważ czuję bóle jajników, takie kucia. Wszędzie po moim ciele, po boku tym chodzą takie kucia, jak wstaję, takie kujące bóle. Czy wy też macie? I kręgosłupa bóle kujące.